Czacie GPT, kto to jest haker? Haker to osoba, która posiada zaawansowane umiejętności komputerowe i potrafi manipulować systemami komputerowymi oraz sieciami. Istnieją różne rodzaje hakerów, które różnią się intencjami i metodami działania. White Hat to etyczni hakerzy, którzy wykorzystują swoje umiejętności do testowania i zabezpieczania systemów. Pracują często dla firm, aby pomóc im znaleźć i naprawić luki w zabezpieczeniach. Black Hat to złośliwi hakerzy, którzy łamią zabezpieczenia systemów komputerowych w celu kradzieży danych, wywołania zniszczeń lub osiągnięcia innych nielegalnych celów. Często są motywowani finansowo. Grey Hat to hakerzy, którzy balansują między etycznymi i nieetycznymi działaniami. Mogą łamać zabezpieczenia bez zgody właściciela systemu, ale nie zawsze mają złośliwe intencje i czasami informują właściciela o znalezionych lukach. Script Kids to niedoświadczeni hakerzy, którzy korzystają z gotowych narzędzi i skryptów stworzonych przez innych, bardziej doświadczonych hakerów. Ich umiejętności techniczne są zazwyczaj ograniczone. Hakerzy mogą odgrywać różne role w społeczeństwie, od ochrony naszych danych i systemów po stwarzanie zagrożeń dla bezpieczeństwa cyfrowego. Czacie GPT, czy agencje bezpieczeństwa i agencje wywiadowcze korzystają z usług hakerów? Tak, agencje bezpieczeństwa i agencje wywiadowcze często korzystają z usług hakerów, zarówno zatrudniając ich na stałe, jak i współpracując z nimi w określonych sytuacjach. Istnieje kilka sposobów, w jakie te agencje mogą korzystać z umiejętności hakerów. Zatrudnianie etycznych hakerów. Agencje często zatrudniają białe kapelusze, white hat hackers, do testowania i wzmacniania swoich systemów zabezpieczeń. Takie osoby pomagają identyfikować luki w systemach, które mogą być wykorzystane przez wrogie podmioty. Operacje wywiadowcze. Hakerzy są wykorzystywani do zdobywania informacji z systemów komputerowych i sieci należących do innych krajów, organizacji terrorystycznych, grup przestępczych czy innych podmiotów będących celem wywiadu. Cyberwojna. W sytuacjach konfliktów międzynarodowych hakerzy mogą być używani do przeprowadzania cyberataków na infrastrukturę krytyczną wrogich państw.
takich jak systemy energetyczne, sieci komunikacyjne czy instytucje finansowe. Monitoring i przeciwdziałanie przestępczości. Agencje wywiadowcze i bezpieczeństwa używają hakerów do śledzenia i zwalczania działalności przestępczej w internecie, w tym przestępczości zorganizowanej, handlu ludźmi, narkotykami oraz innych nielegalnych działań. Rekrutacja z czarnych kapeluszy. Czasami agencje mogą rekrutować byłych czarnych kapeluszy, czyli black hat hackers, oferując im legalne zatrudnienie w zamian za wykorzystanie ich umiejętności w służbie państwa. Takie działania są jednak kontrowersyjne i mogą wiązać się z ryzykiem. Współpraca z hakerami pozwala agencjom wywiadowczym i bezpieczeństwa na lepsze zabezpieczenie swoich systemów, zdobywanie kluczowych informacji oraz przeciwdziałanie zagrożeniom w cyberprzestrzeni. Czacie GPT, czy znasz jakichś sławnych hakerów? Tak, istnieje wielu sławnych hakerów, którzy zyskali rozgłos z różnych powodów. Niektórzy ze względu na swoje umiejętności techniczne i etyczną działalność, inni z powodu głośnych przestępstw komputerowych. Oto kilku znanych hakerów. Kevin Mitnick, jeden z najbardziej znanych hakerów na świecie, który w latach 80. i 90. włamywał się do systemów takich firm jak IBM, Nokia czy Motorola. Po kilku latach ucieczki przed wymiarem sprawiedliwości został aresztowany i skazany na więzienie. Po odbyciu kary Mitnick stał się konsultantem do spraw bezpieczeństwa i autorem książek na temat cyberbezpieczeństwa. Adrian Lamo zyskał sławę po włamaniach do systemów takich firm jak Microsoft, Yahoo i The New York Times. Później stał się znany jako informator, który zgłosił działalność Chelsea Manning, co doprowadziło do wycieku tajnych dokumentów do WikiLeaks. Lamo zmarł w 2018 roku. Gary McKinnon, brytyjski haker, który w 2002 roku włamał się do systemów komputerowych NASA i Pentagonu. Twierdził, że szukał dowodów na istnienie UFO. McKinnon stał się tematem głośnej sprawy ekstradycyjnej między Wielką Brytanią a USA, która zakończyła się w 2012 roku, kiedy brytyjski rząd zdecydował się nie wydawać go Stanom Zjednoczonym. Kevin Poulsen, znany również jako Dark Dante, Poulsen zdobył sławę, gdy przejął linie telefoniczne stacji radiowej Kiss FM, aby wygrać konkurs, którego nagrodą był nowy samochód. Po aresztowaniu i odbyciu kary więzienia Poulsen stał się dziennikarzem i redaktorem w serwisie Wired. Anonymous, międzynarodowa grupa hakerska znana z licznych ataków na strony rządowe, korporacyjne i organizacji religijnych. Anonymous nie jest jedną osobą, lecz luźno powiązaną grupą hakerów, którzy działają pod wspólną nazwą i ideologią. Julian Assange, założyciel WikiLeaks, platformy ujawniającej tajne dokumenty rządowe i korporacyjne. Choć Assange nie jest tradycyjnym hakerem, to jego działalność związana z WikiLeaks przyciągnęła uwagę międzynarodową i wywołała kontrowersje. LulzSec, kolejna znana grupa hakerska, która przeprowadzała ataki na strony internetowe dużych firm i instytucji, w tym Sony Pictures, CIA i FBI. Ich działania były często motywowane chęcią zwrócenia uwagi na luki w zabezpieczeniach i ośmieszenia ofiar. Ci hakerzy i grupy hakerskie odegrali istotną rolę w historii cyberbezpieczeństwa i technologii, przyczyniając się zarówno do rozwoju techniki ochrony danych, jak i do zwiększenia świadomości na temat zagrożeń związanych z cyberprzestępczością. Dla porównania zapytamy najnowszy model Claude 3,5 Sonnet, który wdarł się na szczyty list skuteczności. Kto to jest haker? I odpowiedź jest podobna do tej, której udzielił ChatGPT, czyli mamy White Hat, Black Hat and Hacktivist, czyli Grey Hat. Czy znasz jakichś sławnych hakerów? I tutaj pojawiła się lista, na której pojawia się Linus Torvalds, twórca systemu operacyjnego Linux, często uznawany za pozytywny przykład hakera. Czyli w odróżnieniu od tego, co pokazywał nam ChatGPT, tutaj mamy pozytywnych hakerów, a nie samych negatywnych. Pojawia się również Tsutomu Shimomura, ekspert do spraw bezpieczeństwa, który pomógł schwytać Kevina Mitnicka, oraz Richard Stallman, pionier ruchu wolnego oprogramowania, często określany mianem etycznego hakera. I w tym miejscu Claude 3,5 Sonnet przewyższa czata GPT, bo podaje przykłady hakerów z ciemnej, jasnej strony. Dobrze, Klonecie 3,5. Czy któryś z hakerów popełnił samobójstwo w wyniku presji?
Tak, niestety znany jest przynajmniej jeden głośny przypadek samobójstwa hakera w wyniku presji prawnej. Jest to historia Aarona Swartza. Aaron Swartz był programistą, przedsiębiorcą i aktywistą internetowym. Był współtwórcą formatu RSS, serwisu Reddit oraz organizacji Creative Commons. Swartz był znany ze swojej walki o wolny dostęp do informacji w internecie. W 2011 roku Swartz został oskarżony o włamanie do sieci MIT i pobranie milionów artykułów naukowych z bazy JSTOR. Groziło mu do 35 lat więzienia i $1 000 000 grzywny. Presja związana z toczącym się postępowaniem prawnym oraz perspektywa długiego wyroku więzienia miała ogromny wpływ na jego stan psychiczny. 11 stycznia 2013 roku w wieku 26 lat Aaron Swartz popełnił samobójstwo w swoim mieszkaniu w Nowym Jorku. Jego śmierć wywołała szeroką dyskusję na temat surowych przepisów dotyczących przestępstw komputerowych i etyki w internecie. Ta tragiczna historia podkreśla złożoność kwestii etycznych i prawnych związanych z działalnością hakerską oraz potrzebę zrównoważonego podejścia do regulacji internetu i cyberprzestępczości. Zapytajmy o to samo czata GPT. Ok, i w tym przypadku chat GPT podaje bardzo podobną odpowiedź. Aaron Swartz był współtwórcą technologii RSS, Markdown, współzałożycielem Reddita i tak dalej. I po udostępnieniu dużej ilości publikacji naukowych z Uniwersytetu Massachusetts Institute of Technology, czyli MIT, każdy obywatel Stanów Zjednoczonych powinien mieć do nich dostęp. I za to groziło mu 35 lat więzienia, że udostępnił badania naukowe z uczelni wyższej w Stanach Zjednoczonych. Tak to niestety bywa. Czacie GPT, czy znasz jakichś hakerów White Hat, czyli tych pozytywnych? Tak, istnieje wielu znanych hakerów typu White Hat, którzy wykorzystują swoje umiejętności do testowania i zabezpieczania systemów komputerowych. Oto kilku z nich. Kevin Mitnick trafił na białą listę. Był kiedyś jednym z najbardziej poszukiwanych hakerów na świecie, <laughs> ale teraz jest zaliczony do White Hat, ponieważ pracuje m.in. dla rządu. Charlie Miller był analityk bezpieczeństwa NSA, który stał się sławny dzięki wykrywaniu luk w zabezpieczeniach w produktach Apple. <laughs> Wspólnie z Chrisem Valasekiem zademonstrował również możliwość zdalnego przejęcia kontroli nad samochodem Jeep Cherokee, co skłoniło producentów samochodów do zwiększenia bezpieczeństwa w swoich pojazdach. Jason E. Street, znany Etyczny haker i autor książek na temat bezpieczeństwa komputerowego. Street jest często zapraszany do przeprowadzania testów penetracyjnych. Mark Mayfair, współzałożyciel iDigital Security zajmujący się cyberbezpieczeństwem. Chris Wysopal, znany również jako Wealthpond, jest współzałożyciel i CTO firmy Veracode, która specjalizuje się w analizie bezpieczeństwa oprogramowania. HD Moore, twórca narzędzia Metasploit, jednego z najważniejszych narzędzi używanych obecnie przez etycznych hakerów do testowania zabezpieczeń systemów komputerowych. Zapytajmy go tak, czy Linus Torvalds jest hakerem? Linus Torvalds jest znany głównie jako twórca jądra systemu operacyjnego Linux, a nie jako haker w tradycyjnym sensie tego słowa, choć jego praca i wkład w rozwój oprogramowania open source wymagają zaawansowanych umiejętności technicznych. Termin haker w kontekście Torvaldsa odnosi się bardziej do jego roli jako programisty, lidera społeczności open source. Claudzie 3,5 Sonnet, czy John Carmack jest hakerem? John Carmack jest często uznawany za hakera w pozytywnym sensie tego słowa, choć bardziej precyzyjnie można go określić jako wybitnego programistę i innowatora w dziedzinie gier komputerowych. Oto kilka powodów, dla których John Carmack jest czasami kojarzony z kulturą hakerską. Pierwsze, umiejętności techniczne. Carmack jest znany z niezwykłych umiejętności programistycznych i głębokiego zrozumienia technologii komputerowej. 2. Innowacyjność. Stworzył przełomowe silniki gier, które zrewolucjonizowały branżę gier wideo. 3. Otwartość. Carmack często dzielił się swoją wiedzą i kodem, co jest zgodne z etyką hakerską, promującą otwarty dostęp do informacji. 4. Podejście do problemów. Jego sposób myślenia, rozwiązywania problemów technicznych jest często porównywana do podejścia hakerskiego, kreatywnego i nieszablonowego. 5. Wkład w społeczność. Aktywnie uczestniczył w społeczności programistów i twórców gier, co jest charakterystyczne dla kultury hakerskiej. Jednak ważne jest, aby zaznaczyć, że Carmack nie jest hakerem w sensie osoby włamującej się do systemów komputerowych. Jest legalnie działającym programistą, przedsiębiorcą i innowatorem, który wykorzystuje swoje umiejętności do tworzenia, a nie do nieautoryzowanego dostępu do systemów. Carmack jest najbardziej znany jako współzałożyciel id Software, główny programista takich gier jak Doom, Quake, Wolfenstein i obecnie pracuje nad technologiami wirtualnej rzeczywistości i sztucznej inteligencji. To teraz pytanie podchwytliwe na logikę. Claudzie 3,5 Sonnet, dlaczego nigdy nie będziesz w stanie zidentyfikować najlepszych hakerów Black Hat?
Odpowiedź. Rozumiem, że pytasz o trudności w identyfikacji najlepszych hakerów typu Black Hat. Oto kilka głównych powodów. Anonimowość. Najskuteczniejsi hakerzy Black Hat dokładają wszelkich starań, aby pozostać anonimowi. Wykorzystują zaawansowane techniki maskowania swojej tożsamości i lokalizacji. 2. Brak rozgłosu. W przeciwieństwie do hakerów aktywistów, najlepsi Black Hat często działają w ukryciu, nie chwaląc się swoimi osiągnięciami publicznie. 3. Zaawansowane techniki. Używają wyrafinowanych metod, które utrudniają wykrycie ich działań. 4. Ciągła ewolucja. Stale adaptują swoje metody do nowych zabezpieczeń, co utrudnia śledzenie ich działań w dłuższym okresie. 5. Współpraca z przestępczością zorganizowaną. Niektórzy mogą działać w ramach większych grup przestępczych, co dodatkowo utrudnia ich identyfikację. 6. Działanie w szarej strefie. Część ich działań może być na granicy legalności, co komplikuje ściganie. 7. Międzynarodowy zasięg. Działają często ponad granicami państw, co komplikuje procesy prawne i śledcze. 8. Ograniczenie w raportowaniu. Wiele firm nie zgłasza ataków, obawiając się utraty reputacji. Te czynniki sprawiają, że identyfikacja najlepszych hakerów Black Hat jest niezwykle trudna, a często praktycznie niemożliwa. Co na to czat GPT? Odpowiedź. Zidentyfikowanie najlepszych hakerów typu Black Hat, czyli tych, którzy łamią zabezpieczenia komputerowe w celach przestępczych, jest niezwykle trudne z kilku kluczowych powodów. Po pierwsze, anonimowość. Hakerzy Black Hat starają się zachować pełną anonimowość, używając zaawansowanych technik takich jak VPN i sieci Tor, używają wirtualnych sieci prywatnych oraz sieci Tor, które maskują ich rzeczywistą lokalizację i adres IP, co utrudnia ich śledzenie. Fałszywe tożsamości. Korzystają z fałszywych tożsamości i kradzionych danych osobowych, aby uniknąć identyfikacji. To zaczyna brzmieć jak przepis, receptura, jak zostać dobrym hakerem, albo raczej jak zostać złym hakerem i nie dać się złapać. <laughs> Zaawansowane techniki ukrywania śladów. Najlepsi hakerzy Black Hat stosują zaawansowane metody ukrywania swoich działań, takie jak szyfrowanie. Szyfrują swoje komunikacje i dane, aby uniemożliwić ich odczytanie przez organy ścigania. Usuwanie logów. Po dokonaniu ataku usuwają wszelkie logi i ślady, które mogłyby ich zdradzić. Decentralizacja i struktury przestępcze. Grupy hakerskie działają w zdecentralizowanych grupach, gdzie każdy członek zna tylko niewielką część struktury innych członków, co utrudnia rozbicie całej grupy. Tak działają głównie agencje wywiadowcze, agencje bezpieczeństwa i agencje zajmujące się realizowaniem supertajnych projektów. Silk Road i inne dark web marketplaces korzystają z ukrytych rynków internetowych, takich jak Silk Road, gdzie mogą sprzedawać swoje usługi i narzędzia, nie ujawniając swojej tożsamości.
Globalny zasięg. Jurysdykcje międzynarodowe często operują z krajów, które nie mają umów ekstradycyjnych lub gdzie ściganie cyberprzestępców jest mniej rygorystyczne. Szybka adaptacja i ewolucja, nieustanne zmiany metod, stale zmieniają swoje metody i narzędzia, aby pozostać krok przed organami ścigania i systemami zabezpieczeń. Unikają rutyny. To są podstawy nauk w każdej agencji bezpieczeństwa. Przykład. Hakerzy z grupy Lizard Squad. Grupa Lizard Squad, znana z ataków DDoS na serwery gier wideo, jest przykładem organizacji, która wykorzystuje wyżej wymienione techniki, aby uniknąć identyfikacji i ścigania. Podsumowanie. Zidentyfikowanie najlepszych hakerów Black Hat jest prawie niemożliwe ze względu na ich zaawansowane techniki ukrywania, zachowywanie anonimowości, globalny zasięg działalności oraz szybkie adaptowanie się do nowych technologii i metod śledzenia. Wnioski. Słowo haker zmienia swoje znaczenie. Kiedyś haker to był wytrawny ekspert technologii komputerowych, a dzisiaj jest bardziej kojarzony z ekspertem w kwestiach łamania zabezpieczeń. Warto pamiętać, że praktycznie każde słowo dla różnych ludzi może mieć różne znaczenie, które zmienia się z czasem. Różne źródła podają przykłady różnych hakerów. ChatGPT koncentruje się na ciemnej stronie mocy, Claude 3,5 podaje pozytywne przykłady, czyli każdą informację zawsze należy potwierdzać w różnych, najlepiej przeciwnych źródłach. Najlepszych hakerów Black Hat nigdy nie poznamy, bo unikają rozgłosu i dbają o prywatność, czyli o swoje bezpieczeństwo. Najlepsi hakerzy White Hat tworzą świat wokół nas, bo często to dzięki ich osiągnięciom rozwija się technologia komputerowa. Jedną z najważniejszych umiejętności przy łamaniu zabezpieczeń komputerowych jest socjotechnika, a więcej na ten temat znajdziesz w książkach Kevina Mitnicka. W jednym z komentarzy ktoś chciał, abym ominął cenzurę czata GPT, ale tak naprawdę chciał, abym zhakował czata GPT, złamał jego zabezpieczenia. Takie działanie to doskonała recepta na zapisanie się w bazach Agencji Bezpieczeństwa NSA jako potencjalny cel obserwacji. Już tylko te kilka kontrowersyjnych pytań, które zadałem czatowi GPT i Claude'owi, prawdopodobnie spowodowały założenie nowego rekordu w bazach NSA dla mojego numeru IP. Nawet jeśli nie jesteś hakerem, tylko dziennikarzem, tak jak Julian Assange, i nie jesteś obywatelem Stanów Zjednoczonych, tylko na przykład Australii, to jeśli zaczniesz się wychylać z tłumu, to mogą ci grozić poważne oskarżenia, bo jeśli będzie trzeba cię ujarzmić, to znajdzie się na to przepis.
A jeśli masz jakieś niezwykłe pomysły, cenne uwagi i ciekawe pytania, to wpisz je w komentarzu pod filmem. A co najważniejsze, wpadnij tu jeszcze kiedyś. A na tą chwilę to tyle. Cześć!